Witajcie widzowie w najdłuższym dniu 2023 roku, 21 czerwiec. Kiedy to oglądacie, jest już zapewne noc, a wiąże się to z tym, że jak to koniec roku, cała masa imprez, a jak się ma trójkę dzieci, to tych imprez na zakończenie roku szkolnego jest naprawdę sporo. Zresztą trwa jedna z nich, co możecie co chwilę słyszeć. Ale my oczywiście wracamy do wydarzeń z poprzedniego weekendu, do rajdu Lipawy, czyli czwartej rundy rajdowych Mistrzostw Europy 2023. Jesteśmy w połowie sezonu Mistrzostw Europy, za nami 3 rajdy szutrowe i jeden asfaltowy. Przed nami odwrotnie 3 asfaltowe, jeden szutrowy. A my rajd Lipawy szutrowy omówimy sobie po nowemu, czyli czołową dziesiątkę, jak im poszło. Na 10. miejscu rajd Lipawy ukończyli Simone Campedelli z Tanią Canton. 2,5 minuty niemal stracili do zwycięzców. Pierwszego dnia jechali dosyć równo, niemal od początku byli cały czas w czołowej dziesiątce i tak też było na koniec soboty, byli na 10. miejscu. Początkowo narzekali nieco na przyczepność, ale potem cieszyli się szybkimi OS-ami i uczyli się na nich szybko jeździć. Zwracali na to uwagę, że uczą się szybkich OS-ów. Drugiego dnia równa jazda, ale czasy troszeczkę słabsze, mimo to udało się tą czołową dziesiątkę zamknąć, udało się utrzymać to miejsce w czołowej dziesiątce. Pilotka, czyli Tania Canton, nawet żartowała do Simone, że jak nie zacznie jechać szybciej, to się zamienią miejscami. Chciałbym to zobaczyć. Teoretycznie już to widzieliśmy raz w postaci Emila Lindholma i Rety Hämäläinen, która to była zgłoszona jako kierowca w Katalonii 2 lata temu, przez co Kajetan stracił punkty, nie wracajmy do tego. Natomiast tutaj faktycznie mogłaby taka sytuacja być, a taką sytuację też widzieliśmy już lat temu kilkanaście podczas rajdu Szwecji, kiedy to, nie pamiętam kto był wtedy pilotem, ale Petera Solberga pilot przejął samochód na ostatnim odcinku specjalnym. 9. miejsce. Urzędujący mistrzowie Europy Efren Llarena z Sarą Fernandez. Nie jest to najlepsza pierwsza połowa sezonu jak na mistrza Europy. 2 minuty 18 sekund straty do zwycięzców. Warto zacząć od tego, że wrócili do starszego modelu Fabii, czyli pojechali rajd Lipawy Fabią Evo 2, a nie Fabią RS, najnowszą. Llarena mówił, że w tym samochodzie czuje się lepiej, pewniej na szybkich szutrach, nie mógł jeszcze, nie odkrył jeszcze dobrych ustawień do nowego samochodu. Zaczęli od 5. miejsca wprawdzie na pierwszym OS-ie, ogólnie byli zadowoleni, natomiast na koniec dnia byli pierwszego, byli dopiero na 8. miejscu. W drugim dniu mieli jeszcze słabsze tempo, w drugiej dziesiątce czasy sprawiły, że ledwo zmieścili się w tej czołowej dziesiątce na 9. miejscu. Sam Llarena nie umiał powiedzieć, dlaczego tak słabo jechał w niedzielę. Czuł, że jedzie po prostu wszystko, co może, a mimo to czasów nie było. 8. miejsce Greg Liname, James Morgan, minuta 51 straty do zwycięzców. Zaczęli od tego, że otarli się nawet o podium na kilku S-ach. Po sobocie byli na 5. miejscu, niestety w niedzielę narzekali na pozycję startową, dużo odkurzania było i spadli na miejsce 8. 7. miejsce i tutaj jest moim zdaniem bohater tego rajdu, Mikko Heikkilä, Samu Valeri, minuta 38 straty. To jest duża strata, jakby się wydawało, ale pokazali naprawdę świetne tempo.
Na pewno będą faworytami kolejnej rundy, która będzie w Szwecji. Przypomnę Wam, że w tym roku w ramach Mistrzostw Europy będzie rozgrywany Royal Swedish Rally, który będzie się odbywał na trasach, które do niedawna gościły zimową rundę wrc, czyli w tym rejonie Värmland. Może nawet Colin Crest się załapie na odcinki specjalne, to by było coś też, podejrzewam, ciekawego dla kibiców, zobaczyć Colin Crest latem. I tak cały czas byli w czołowej siódemce czasów, cały czas byli bardzo wysoko, natomiast spóźnili się na jeden PKC z powodu problemów z samochodem. Mieli problemy z samochodem, naprawiali go na dojazdówce, spóźnili się na PKC 3 minuty, dostali 30 sekund kary, zatem bez tej kary byli parę pozycji wyżej. Miko mówił, że nie działał napęd, jechali ośką, stąd też mieli słaby czas właśnie na jednym z odcinków specjalnych. Na drugi dzień, czyli na niedzielę, mieli znowu fantastyczne tempo, co pozwoliło im awansować do 7. miejsca, natomiast gdyby nie ta kara czasowa wynikająca ze spóźnienia, wynikająca z technicznych problemów, byliby co najmniej 3 oczka wyżej. Miko był generalnie zadowolony z rajdu, na mecie mówił, że mimo problemów cieszy go prędkość, wie, że udaje się rozwiązać problemy i jechać dalej. Szóste miejsce, mój ulubieniec ostatnimi czasy, Matthew Franceschi i Jules Escartefigue. Minuta 29,6, czyli raptem 9 sekund przed Miko Heikkilą. To jest, przepraszam, Matthew, dobrze powiedziałem. W większości pozytywnie wypowiadał się o tym rajdzie, kilka razy wspominał, że się za mocno ślizga, ale równa jazda na koniec soboty dała im 7. miejsce, a w niedzielę udało się jeszcze o jedną pozycję awansować. Na mecie bardzo dziękował całemu zespołowi, dziękował Michelin, a do czwartej pozycji zabrakło bardzo niewiele, bo pomiędzy czwartą a szóstą pozycją były jeszcze mniejsze różnice. Otóż tutaj mieliśmy 9 sekund do Heikkili, a na piątym miejscu, na którym Robert Virves i Craig Drew skończyli, byli zaledwie niecałe 2 sekundy, 1:27,8 przed Matthew Franceskim. Zaczęli od świetnych czasów, na podium byli kilkakrotnie, niestety słabsza postawa w drugiej pętli sprawiła, że spadli na czwarte miejsce pod koniec soboty. W niedzielę narzekali na rozjeżdżone drogi, zwłaszcza w drugiej pętli, głębokie kolejny. Zmagali się z pozycją na drodze, ostatecznie kilka razy wypadali z tej idealnej linii, na czym też na pewno sporo tracili. Kosztowało ich to też, że stracili parę sekund, że mieli problem z elektryką, co ostatecznie sprawiło, że spadli z czwartego na piąte miejsce. Na mecie wyraźnie podkreślali, że nie był to dla nich łatwy weekend. Czwarte miejsce, Josh McErlean, James Fulton. Pierwszy rajd Jamesa Fultona znowu z Joshem. W zeszłym roku byli stałym duetem. James przesiadł się do Craiga Breena, świętej pamięci, na rajd Japonii i miał z nim jeździć ten sezon. Po wypadku tym śmiertelnym podczas testów przed rajdem Chorwacji wrócił już do ścigania, już startował w kilku rajdach z Chrisem Meeke, natomiast teraz wrócił do Josha McErleana i oni z kolei przed Virvesem byli o zaledwie niecałe 4 sekundy, zatem znów bardzo, bardzo blisko.
W ogóle McErlean to ostatnio jeden z najbardziej zapracowanych zawodników, startuje i w wrc2, i w ERC. Kolejny raz na mecie jest z dobrym wynikiem, skorzystał wprawdzie na tej awarii Virvesa, o czym wam wspominałem, ale swoją jazdą zasłużyli, myślę, na to, co wywalczyli. Byli najrówniej jadącą załogą w całym rajdzie, cały czas byli w top 6, bez większych wpadek, bez większych problemów i nawet raz udało im się być na podium OS-owym i to na Power Stage'u, zatem dodatkowy punkcik. W sobotę narzekali trochę na kurz, w niedzielę z kolei na deszcz, ale ostatecznie na mecie byli zadowoleni. Josh dziękował Jamesowi za powrót do ścigania. No i tak też będzie pewnie w kolejnych rundach jako duet będą występować. Podium, najniższy stopień, Mads Ostberg, Patrick Barth, minuta i 4 sekundy równe straty do zwycięzców. Trochę szarpana jazda w niedzielę, jeden większy błąd sprawił, że po sobocie byli wprawdzie na trzecim miejscu, ale ze stratą 8 sekund do Paddona tu mogło być znacznie lepiej, mogli walczyć o pierwsze miejsce. W niedzielę narzekali na ustawienia samochodu, nie byli w stanie zrobić nic więcej, notowali czasy poza top 5 tak naprawdę, ale wystarczyło to na utrzymanie trzeciego miejsca. Mads na mecie mówił, że to był ciężki weekend, ale jest zadowolony z walki i zadowolony z podium. Drugie miejsce Hayden Paddon, John Kennard, 41,4 sekundy straty do zwycięzców. Pomyślcie, 41 sekund straty do zwycięzców, jednocześnie kolejnych 40 sekund dalej jest Virves na piątym miejscu. Bardzo, bardzo duża dominacja zwycięzców, do których przejdziemy za moment. Hayden Paddon, John Kennard, bardzo dobre tempo od początku, dawało im drugą pozycję na koniec dnia. W niedzielę tylko się w tym utwierdzili. Hayden był zadowolony z siebie, zadowolony z samochodu. Ostrożna jazda na końcowych odcinkach w niedzielę pozwoliła im zaoszczędzić opony na Power Stage, który wygrali, więc dodatkowe punkty. Na mecie byli zadowoleni z rajdu, z samochodu, z zespołu, dziękowali zespołowi za całą połowę sezonu. Paddon już dodał, że czeka na tą drugą połowę sezonu, a po rajdzie następnego dnia jeszcze powiedział, że tak naprawdę zwycięzca Martin Sesks był u siebie absolutnie poza zasięgiem. No i już zdradziłem, Martin Sesks, Renaud Francis wygrywają domową rundę ERC, jednocześnie odnosząc swój drugi z rzędu triumf na szybkich szutrach w Mistrzostwach Europy, drugi z rzędu w ogóle w Mistrzostwach Europy po rajdzie Polski, który był przecież trzecią tegoroczną rundą. Myślę, że zwycięstwo w Mikołajkach było trochę niespodziewane, natomiast tutaj po prostu w domowej rundzie rozdawali karty. W całym rajdzie oddali tylko 3 odcinki specjalne, w tym na Power Stage'u mieli co do 1/10 identyczny czas z Paddonem, rozstrzygnęły setne części sekundy, że ostatecznie mają drugi czas na Power Stage'u i jeden punkt mniej od australijskiej załogi. Wprawdzie narzekali nieco na warunki na drodze, ale nie przeszkadzało im to stale powiększać przewagi, regularnie wspominać o tym, jak cieszy ich ściganie w domu, jak duże wsparcie mają ze strony kibiców i rodziny. Na końcu podziękowali MRF-owi i zespołowi za kolejny świetny weekend.
Punktacja Mistrzostw Europy po czterech rundach. Hayden Paddon ma 113 punktów, jedno zwycięstwo, 3 drugie miejsca. Martin Sesks 83 punkty, zatem 30 punktów traci w tym momencie Łotysz do Australijczyka. Dwa zwycięstwa i no dość szybko staje się jednym z faworytów Mistrzostw Europy. Chociaż czy tak do końca, o tym opowiem Wam za chwilę, jakie mam na ten temat przemyślenia. Mads Ostberg 69 punktów. Równy, ale chyba nie już tak szybki jak jeszcze kilka lat temu. Matthew Franceschi, czwarte miejsce, 50 punktów, ex aequo tyle samo punktów ma Llarena. Nie wiem, dlaczego Llarena jest de facto postawiony poniżej Franceschiego, jak miał jedno podium. Franceschi nie był ani raz na podium. Joan Bonato 4 punkty za Llareną, nie było go tutaj. Mikko Heikkilä 45 punktów, dobry występ, choć no pechowy znowu sprawił, że awansował na siódme miejsce. Ósmy jest Miko Marczyk, który jednorazowo sobie w rajdzie Polski wywalczył 40 punktów i wcześniej jeszcze na otwarcie sezonu podczas treningu przed rajdem Portugalii na Fafę też przecież z Szymonem byli na trzecim miejscu czy czwartym? Nie pamiętam. Wyświetlę Wam tu, sprawdzę to przy montowaniu. No i teraz tak. Co jeszcze warto powiedzieć o tym rajdzie? Zadziwiająco ukończyła go niemal cała czołówka Mistrzostw Europy. Na dosłownie ostatnim odcinku wycofali się z rywalizacji Jarek Kołtun z Jirkiem Pleskotem. Oni nawet dojechali do mety tego odcinka, ale z jakiegoś powodu są nieklasyfikowani. Nie udało mi się dojść tego dlaczego. Jeśli ktoś z Was wie, napiszcie proszę w komentarzu. Aleksander Terlecki z Marcinem Szeją cały rajd notowali czasy około 20-25 miejsca. Dostali 2 minuty kary za wcześnie wjeżdżając na PK, co relegowało ich na 24 miejsce. A pozostałe trzy polskie załogi walczyły w RC3, z czego dwie w ERC3, jedna nie była klasyfikowana w ramach Mistrzostw Europy i to ta załoga wypadła zdecydowanie najlepiej. Natomiast zacznijmy od tego, że mamy tą stawkę ERC3, w której drugie miejsce zajmuje Jakub Matulka z Danielem Dymurskim, który przez calutki weekend bardzo ostro walczył z Piotrem Parysem, jadącym z Damianem Sytym. Oczywiście obydwie, a właściwie wszystkie trzy załogi, o których będę mówił, jechały Fiestami Rally 3, a zwycięzcy klasy również Fiestą Rally 3. I tak walkę praktycznie od początku zdominował John Armstrong z Cameronem Ferrym. No i nasz Hubert Laskowski z Michałem Kuśnierzem, którzy nie byli klasyfikowani, przypomnę, w Mistrzostwach Europy. W zasadzie tylko John Armstrong i Hubert Laskowski wygrywali odcinki i to nie tak, że Hubertowi się z przypadku zdarzyło. Hubert wygrał 4 z 9, a Armstrong 5 z 9 odcinków specjalnych tego rajdu w swojej klasie. To Hubert z Michałem byli pierwszymi liderami tego rajdu w swojej klasie, a w sobotę niestety mieli trochę problemów technicznych, co sprawiło, że dość dużo czasu stracili. W niedzielę narzucili znowu dobre tempo, wygrali połowę odcinków specjalnych i naprawdę można powiedzieć, że pokazali niesamowite tempo, biorąc pod uwagę, że Armstrong, że Parys, że Matulka jeżdżą już kilka rajdów w tym sezonie, są wjeżdżeni, a Przecież jakby nie patrzeć, Laskowski wsiadł pierwszy raz w samochód w tym sezonie, pokazał niesamowitą klasę, świetnie pojechał. Do Armstronga stracił wprawdzie nieco ponad minutę, ale też wywalczył ponad 45 sekund przewagi nad Matulką. No i teraz tak, ostatecznie, biorąc pod uwagę ERC3, to i Matulka, i Parys też są na podium, zatem dla Polaków bardzo dobry weekend w tej klasie. A teraz przejdźmy już do podsumowania Mistrzostw Europy w jej połówce. Zatem przed nami jeszcze tylko jedna szutrowa runda w Skandynawii, czyli rajd Royal Rally of Scandinavia, a potem asfaltowa uczta dla kibiców, moje ukochane asfalty, trzy cudowne rajdy, Rally Roma di Capitale, Rally Barum i Rally Hungary, czyli jedziemy do Rzymu, do Zilina i do Nyíregyházy. Trzy świetne rajdy, z których dwa znam dość dobrze, bo i w Zilinie, i w Nyíregyházie byłem. Bardzo szybkie asfalty, bardzo ciekawy rajd i na Barum, i na Węgrzech. Bardzo zróżnicowane te asfalty, bardzo zniszczone miejscami. No w końcu wschodnia Europa, dobrze, tak, takie małe przymrużenie oka, bo wcale nie mamy takich złych tych dróg. No Węgrzy mają trochę gorsze niż my, ale jednak. No i teraz pytanie. Czy Martin Sesks, zwycięzca dwóch ostatnich rajdów, faktycznie powalczy z Haydenem Paddonem? Czy zagrozi Paddonowi, który też nie jest ekspertem od asfaltów, ale ma na pewno bez porównania większe doświadczenie od młodego Łotysza i słynie ze swojej równej jazdy, która przywozi mu dużo punktów. Ja myślę, że w połowie sezonu, jeżeli nie wydarzy się coś absolutnie niespodziewanego, możemy śmiało powiedzieć, że absolutnymi faworytami do tytułu Mistrzów Europy są Hayden Paddon i John Kennard. Martin Sesks z Renardem Francisem, jeśli oddeprą ataki Madsa Ostberga, to mają duże szanse na to, żeby wicemistrzami Europy zostać, a jeśli Paddonowi się podwinie noga na którymś rajdzie, to może i powalczą o generalkę. Jak będzie? O tym oczywiście będziemy sobie mówić, podsumowując kolejne rundy Mistrzostw Europy, a teraz już przechodzimy do bieżących spraw rajdowych i zaczynamy od tego, o czym mówił Akio Toyoda, nasz ulubiony szef, właściwie prezes koncernu wielkiego zaangażowanego w rajdy. Akio Toyoda powiedział, że cisza nie jest opcją, czyli praktycznie powtórzył to, co mówi Jari Matti Latvala, szef zespołu rajdowego Gazoo Racing, że żaden kibic nie przyjdzie do lasu oglądać cichej rajdówki. Akio Toyoda powiedział, że w rajdach cisza nie jest opcją. WRC nie może przejść na w pełni elektryczny napęd, po prostu nie. To oczywiście już kolejna osoba, która tu mówi 100% racji, a Toyoda wskazał na konieczność przejścia, bardziej zaangażowania się w wodór. Toyota ma kilka samochodów wodorowych, kilka produkcyjnych elektryków na wodór, ma też kilka tych samochodów, które ten wodór spalają w silnikach spalinowych. Na razie są to prototypowe konstrukcje, ale już bardzo zaawansowane, więc zatem jest szansa na to, że ten wodór chwyci, za co ja bardzo mocno trzymam kciuki, bo to jest prawdziwa, czysta energia, a nie elektryki na prąd z węgla.
Po Sardynii, która była nam poprzednią rundą Mistrzostw Świata, wiele zespołów, zwłaszcza Rich Millener, zwłaszcza Jari Matti, podnosili, że należy przywrócić poranny serwis. Poranny serwis w soboty, w piątek, sobotę i w niedzielę został przez FIA wyłączony z rajdów z uwagi na chęć umożliwienia mechanikom dłuższego snu. Jednak prawda jest taka, jak to podkreślali zarówno w Toyocie, jak i w M-Sporcie, że i tak wszyscy wstają koło 4:30 w te dni rajdowe, niewiele zyskując na tym, a taka pogoda, jaka była w Sardynii, sprawia, że można by jeszcze podczas nawet krótkiego 10-15 minutowego serwisu nie tylko poprawniej, lepiej, bardziej świadomie dobrać opony, ale przede wszystkim zmienić minimalnie ustawienia zawieszenia. I ja myślę, że to jest dobry pomysł, bo kibice też wstają o 4:30 codziennie rano na rajdzie i jakoś nikt ich nie żałuje i nie próbuje przesuwać OS-ów na późniejsze godziny. Ja myślę, że krótki poranny serwis powinien wrócić. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. A my przechodzimy dalej i myślę, że to jest chyba największy news minionego tygodnia. Otóż Hyundai Motorsport rozszerzył swój skład. Emil Lindholm i Reetta Hämäläinen, którzy raz jechali w barwach Hyundai'a jakiś rajd jakiś czas temu, już kilka lat temu, natomiast od kilku lat byli związani z fabrycznym zespołem Skody, czyli Toksportem. Jest to wyraźnie podkreślone w oficjalnych newsach, fabryczny zespół Skody, czyli Toksport. I tak jeździli Skodą, radzili sobie całkiem nieźle, w końcu są urzędującymi mistrzami wrc2 i teraz dołączają do Hyundai'a. Na razie będą jeździć Hyundaiem i20 Rally 2, fabrycznym Hyundaiem i20 Rally 2. Szansa na jakiś występ w samochodzie Rally 1 w drugiej połowie sezonu na pewno jest, natomiast oficjalnie na razie nic nie powiedziano, a do tego samochodu Rally 1 na razie Estonię i Finlandię awansował Teemu Suninen i Mikko Markkula, zatem dotychczasowi liderzy programu wrc2 w Hyundaiu. Czy to dobry krok? Znacie moje zdanie, już wam o tym opowiadałem. Moim zdaniem nie jest to właściwy krok. Moim zdaniem jest to pierwsza asekuracyjna, bezpieczna decyzja Cyryla Abiteboula. Z jednej strony go rozumiem, bo na razie jego decyzje przynoszą naprawdę dużo korzyści i jest pewny raczej tego, co robi. Z drugiej strony myślę, że Hyundai powinien dawać jak najszybciej szansę kolejnym kierowcom, młodym kierowcom na doświadczenie, na zbieranie doświadczenia w samochodach Rally One. Czy Lindholmowi się to w tym roku uda? Mam nadzieję, że tak, natomiast moim zdaniem awans Suninena do samochodu Rally One nie jest prawidłową decyzją. Ten gość miał już szansę na startowanie tym samochodem. Miał tą szansę też wcześniej na przykład Lappi, który potem odzyskał to siedzenie Rally One i uważam, że Lappi zdecydowanie lepiej sobie poradził niż Suninen, który, kurczę, jakby nie patrzeć, startując tym Hyundaiem, no jakoś z tymi sukcesami się rozmija. Także takie jest moje zdanie, napiszcie, co wy o tym myślicie. Tymczasem startuje już Rajd Safari, zapewne już jest po pierwszym odcinku, kiedy to oglądacie. Odcinek testowy też już jest za nami. Omówimy sobie go i omówimy sobie cały rajd w niedzielę po południu.
Dzisiaj tylko powiedzmy o tym, jak to wszyscy się na ten rajd Safari szykują. Toyota liczy na powtórkę z ostatnich 2 lat, czyli na zwycięstwo. No w zeszłym roku zajęli 4 czołowe miejsca, co było ewenementem od 30 ponad lat. Takiego wyniku Toyota nie miała. Nikt takiego wyniku nie miał <laughs> oprócz Toyoty. Czołowe 4 miejsca, znakomity wynik. Na pewno chcieliby to powtórzyć, na pewno chcieliby zwycięstwa, a mają do tego naprawdę wszelkie wskazania. Natomiast Hyundai chce, żeby wygrał Neuville, a za absolutne minimum stawia sobie podium. Wywalczenie zwycięstwa przez Neuville'a na pewno byłoby tutaj dobre, bo przybliżyłoby go do walki o tytuł mistrzowski, na który w końcu liczy. Ale na ten tytuł chrapkę ma też na pewno Ott Tänak, który jest przecież trzeci w mistrzostwach i który stał tutaj na podium 2 lata temu, wprawdzie w Hyundaiu, ale myślę, że Puma jest tak naprawdę szybsza od Hyundai'a, tylko ta niezawodność, a Rajd Safari zapowiada się na bardzo, bardzo ciężki w tym roku. Zobaczymy, jak będzie już w najbliższych dniach, będziemy wszystko wiedzieli, a ja wam to wszystko opowiem w niedzielę. Przejdźmy teraz jeszcze do kilku polskich tematów, do Małopolski. Po półtorej dekady wracają rajdowe Mistrzostwa Polski, to już niedługo, ale wraca też Rajd Polski historyczny po rocznej przerwie. Ostatnią w tym roku rundą Mistrzostw Polski rajdów na regularność będzie w tym roku Rajd Polski historyczny, rozgrywany już po raz 11. Bazą będzie Wieliczka, Hotel Soraj w czwartek wieczorem, czyli już jutro, a pewnie jeśli oglądacie to w czwartek, no to już dzisiaj o 20 pod Tauron Areną przy okazji spotkania krakowskich klasyków nocą o 20 rozpocznie się oficjalny start do Rajdu Polski Historycznego, który to potrwa do sobotniego popołudnia. W drugi weekend sierpniowy natomiast rajdowe Mistrzostwa Polski pojadą do Rzeszowa na Marma Rajd Rzeszowski, rajd, który też już jest stałym bywalcem Mistrzostw Polski, a nawet Mistrzostw Europy w czasach, kiedy Mistrzostwa Świata gościły w Mikołajkach. W tym roku organizatorzy przygotowali 11 odcinków, 156 km trasy. W piątek będziemy mieli dwa przejazdy dwóch OS-ów plus odcinek miejski, a w sobotę dwie pętle po trzy odcinki specjalne, w tym znane i nieznane wcześniej z rzeszowskiego OS-y. Na sam koniec dzisiejszego vloga wspomnijmy jeszcze o Krzysztofie Hołowczycu i Łukaszu Kurzei, którzy wygrali Offroad Rally Greece, czyli rajd Grecji Offroad. Hołek z Łukaszem jechali BMW X3, która w bardzo trudnych warunkach, w bardzo ciężkich, błotnych warunkach, z bardzo dużą ilością deszczu dowiozła ich do zwycięstwa w klasie samochodów i do drugiego miejsca w klasyfikacji generalnej. Szybsza od nich była jedna z załóg w ATV-kach, natomiast później podczas badania technicznego po rajdzie okazało się, że ten samochód miał pewne niezgodności regulaminowe i została ta załoga zdyskwalifikowana. Zatem Polacy wygrywają i klasę samochodów, i klasyfikację generalną Offroad Rally Greece. Brawo dla Hołka, to jest kolejny krok w kierunku startu w rajdzie Dakar 2024. Jak Hołkowi pójdzie w Dakarze?
O tym pewnie wspomniemy, pewnie nawet z większymi szczegółami, jeśli będzie to dobry, fajny występ w przyszłym roku. Teraz ja Wam bardzo dziękuję za dziś. Cieszmy się weekendem, który się zbliża, najdłuższymi dniami w roku. To jest mój absolutnie ukochany czas w roku, czerwiec, lipiec, kiedy mamy te najdłuższe dni w roku. Mam nadzieję, że Wy też to lubicie, a w końcu przyszło do nas lato. Zatem cieszmy się tym. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Zbliżają się wakacje, cieszmy się wakacjami, cieszmy się latem i do zobaczenia w niedzielę w kolejnym wakacyjnym bardzo teście.